W kolejnym odcinku audycji Kwadrans z historią witam Państwa Robert Dzięba. Dzień dobry. Dziś z Muzeum Miasta Kołobrzeg w Pałacu Braunschweigów. Mam nadzieję, że już wkrótce, już w lipcu, taki jest zamiar, to muzeum zostanie udostępnione dla zwiedzających po epidemii koronawirusa, która no dość niefortunnie nas doświadczyła. Niestety też nie zapominajmy, że dalej trwa. A gdybyście Państwo byli zainteresowani, to polecamy już otwarte wystawy, zarówno wystawa Dzieje Oręża Polskiego, jak i wystawa w Podborsku, Muzeum Zimnej Wojny, a także Skansen Morski są do Państwa dyspozycji. Szczególnie polecamy Podborsko, jeżeli jeszcze Państwo tam nie byliście, nadróbcie te zaległości. Las jest fantastyczny. Proszę Państwa, z zapowiedzi również zlot zimnowojenny nam się zbliża 11-12 lipca, to będzie chyba jedyna impreza, która w Kołobrzegu się odbędzie. Będzie ona w porcie jachtowym, ale szerzej o tym zapewne już wkrótce. A co dzisiaj, proszę Państwa? Dzisiaj Hanza i Kołobrzeg w czasach Hanzy. Dlaczego? Otóż, proszę Państwa, kiedy była właśnie ta epidemia, ja dostawałem wiele różnych telefonów, bo różni nauczyciele historii zadawali ciekawe czasami zadania swoim uczniom, zarówno tym ze szkoły podstawowej, jak i ze szkół średnich, właśnie dotyczące historii Kołobrzegu. Państwo dzwoniliście, prosiliście o pomoc, o wskazanie jakiejś literatury, no, biblioteki były zamknięte. Nie było to takie łatwe, no w ogóle zresztą był to trudny czas, ale ponieważ sprawa okazała się ciekawa, bo okazuje się, że młode pokolenie w ogóle nie ma zielonego pojęcia na ten temat. Zresztą pewnie nie znam programów szkolnych, ale chyba się niespecjalnie uczy czegokolwiek na ten temat, więc dzisiaj, proszę Państwa, trochę o historii Hanzy i Hanzy w Kołobrzegu. Hanza, szanowni Państwo, wiąże się przede wszystkim z miastem Lubeką i to z kilku powodów, nie tylko dlatego, że oczywiście ta historia Hanzy w Lubece się zaczyna, ale także dlatego, że było to miasto, które Lubece, które Hanzie i Związkowi Miast po prostu przewodziło. W roku 1143 hrabia Holsztynu zakłada nad rzeką Trawą, około 20 kilometrów od jej ujścia do Bałtyku, właśnie miasto Lubeka. Ponieważ była tam wcześniej osada Lubeka, czy Lubika, więc Ta sama nazwa została wybrana dla tej miejscowości. To początek tak naprawdę całej tej historii, która na kilka późniejszych stuleci zdominuje dzieje nad Morzem Bałtyckim. Natomiast w 1161 roku kupcy hanzeatyccy, kupcy związane z Lubeką, bo jeszcze o Hanzie jako takiej mówić nie możemy, uzyskują ochronę na Gotlandii, a w 1191 roku mają prawo do budowy kościoła świętego Piotra i Pawła w miejscowości Nowogród nad Narwią. I tak, proszę Państwa, to wszystko się zaczyna. Dlaczego to jest takie ważne? A otóż dlatego jest to ważne, że kupcy westfalscy, a także z Dolnej Saksonii uzyskują dostęp do Morza Bałtyckiego i niesłychanie rozwijają swoje możliwości. Po pierwsze, logistyczne, poruszania się po morzu, a przede wszystkim dostęp do szlaków handlowych i to bardzo bogatych, bo przecież cały teren południowego wybrzeża Bałtyku w kierunku obecnej Rosji był niezwykle atrakcyjny, dlatego że prowadził hen daleko na południe, a więc ta wymiana towarowa, tej gospodarki towarowo-pieniężnej była niesłychanie ważna, bo pozwalała eksportować towary, importować towary, a także przede wszystkim wymieniać pieniądz. I to było niezwykle ważne. To leżało u podstaw prosperity. Ale także kwestia polityczna, jeżeli idzie o Hanzę, mianowicie polegająca na przemianach społeczno-politycznych na południowym wybrzeżu Bałtyku, gdzie powstają państwa miasta. Tak możemy je określić w skrócie. Natomiast chodzi o lokowanie miast na prawie niemieckim. Prawo lubeckie, prawo magdeburskie. Te miasta, które uzyskiwały wolność, do których napływał żywioł osadniczy z terenów południowych Niemiec, te miasta bardzo szybko uzyskiwały samodzielność i zaczynały się bogacić, właśnie stając się członkami Hanzy. Na ten temat można by, proszę Państwa, mówić bardzo, bardzo dużo, ale niestety ja mam tylko kwadrans, więc pozwolę się skupić w takim razie na Kołobrzegu. Kołobrzeg do Hanzy wstępuje, taka jest domniemana data, w roku 1282. Jednakże tak naprawdę w ogóle w historiografii w pewien sposób przyjęto, że rok 1282 to jakaś taka hanzeatycka cezura. Nie do końca tak było, dlatego że Hanza w pewien sposób się wykształcała i to uzyskiwanie przywilejów trwało oczywiście. Natomiast nie budzi wątpliwości, Nie budzi wątpliwości, że mniej więcej od tego czasu, kiedy Kołobrzeg stosuje barwy czerwono-białe, barwy hanzeatyckie, w tym czasie jest już w Hanzie. W roku 1304, a więc w ogóle przyjmując przełom XIII-XIV wieku, możemy twierdzić, że Kołobrzeg jest już w Hanzie. Kołobrzeg ma swoich dwóch przedstawicieli na Hansetagenie, czyli tak zwanym Sejmie Hanzeatyckim. Tenże odbywa się w Stralsundzie, w słowiańskim Strzałowie, i tam są przedstawiciele Kołobrzegu, dwaj przedstawiciele. Proszę Państwa, Kołobrzeg był miastem, który bardzo szybko, że tak powiem, no, zrealizował swoją pozycję i jednocześnie stał się miastem, które patronowało innym, mniejszym, gospodarczo oczywiście, miastom, no i oczywiście znaczyło ono także mniej politycznie na Pomorzu. A więc jakie miasta, proszę Państwa? Kołobrzeg przewodził nawet Słupskowi, o Koszalinie nie wspominając, ale Trzebiatów, Białogard, Darłowo, Sławno. To były te miasta, które na Sejmie w Hanzie reprezentował Kołobrzeg. Co za tym oczywiście szło, proszę Państwa, a mianowicie miał bardzo duży wpływ na to, co tutaj się działo, bo to nasi kupcy reprezentowali tych wszystkich innych, którzy następnie musieli realizować te prawa i te zasady, które na Hansedagenie były przyjmowane. Rok 1370 to jest w ogóle data przełomowa. 24 maja 1370 rok. Podpisanie pokoju strzałowskiego, czy też pokoju w Stralsundzie. Po wojnach Hanzy z Danią, w których oczywiście Kołobrzeg również brał udział. Zresztą Kołobrzeg był miastem bardzo wojowniczym. To tak na marginesie, o tym będzie za chwilę. Po wojnach Hanzy z Danią wreszcie udaje się zakończyć te spory, a król Waldemar IV przysięga, że przed 35 miastami, ich przedstawicielami, przysięga, że na tronie nigdy król duński nie zasiądzie bez zgody Hanzy. Niesłychanie ważna sprawa. A także, że każdorazowo to objęcie tronu będzie odbywało się z potwierdzeniem przywilejów Hanzy. Co to oznacza, proszę Państwa? Otóż oznacza to, że Hanza w tym momencie staje się niesłychanie ważnym politycznie związkiem. Rozszerzając swoje wpływy od Londynu aż po Ruś, tworzyła z Morza Bałtyckiego morze wewnętrzne, tak naprawdę pewnego rodzaju jezioro o charakterze politycznym, w którym realizowano różnego rodzaju wpływy gospodarcze. I tenże pokój Stralsundski powoduje, że Hanza staje się potęgą, a w Kołobrzegu rozpoczyna się czas prosperity. Bardzo ważny czas. Jak spojrzymy, proszę Państwa, po 1370 roku, proszę zauważyć, rok 1380, budowa potężnego gmachu ratusza miejskiego, tego gotyckiego średniowiecznego. Rozbudowa wszerz kołobrzeskiej kolegiaty. Rozpoczynają się potężne inwestycje religijne w mieście. To właśnie wszystko wiąże się z czasem po pokoju sztralsundzkim, który pozwalał handlować. No i właśnie pytali mnie uczniowie, no tak, ale co ta Hanza dawała? Ten związek miast, co on tak naprawdę dawał? Bo czym handlowano, pytano mnie. Bursztynem? Nie, proszę Państwa. Bursztyn to taki dodatek i to niekoniecznie kołobrzeski, ale przede wszystkim handlowano solą, rybą, śledź to była podstawowa sprawa. A właśnie, a proszę Państwa, a propos śledzia, to 2 lata po zawarciu pokoju sztralsundzkiego Kołobrzegowi udaje się zakupić w Skani, o przepraszam, wyleciała mi nazwa z głowy. W Skani. Kołobrzeg zakupuje działkę pod faktorię handlową i bazę rybacką właśnie w Skani. Dlaczego w Skani? Rok 1372, 2 lata po pokoju sztralsundzkim. Otóż dlatego, że tam były niesłychane zasoby śledzia, a także od 11 sierpnia do 9 października każdorocznie odbywały się targi śledziowe. A w ogóle czasami zdarzało się, że jeżeli urodzaj był w ogóle bardzo duży i zainteresowanie kupieckie jeszcze większe, te targi przedłużano od Świętego Jakuba, czyli od 25 lipca do Świętego Marcina 11 listopada. Aż tak długo te targi śledziowe trwały. Założenie tej faktorii w Skani, tak, powodowało, że Kołobrzeg rozszerzał swoje włości. W ogóle ciekawostką jest, proszę Państwa, także i to, że te faktorie miały charakter eksterytorialny, miały immunitet polityczny, a każdorazowo miasto, na przykład Kołobrzeg, tak jak Kołobrzeg kupił swoją działkę, reprezentował je osobny wójt wyłaniany przez radę, który właśnie tam reprezentował interesy Kołobrzegu. W ogóle, tak jak wspomniałem, Kołobrzeg był miastem wojowniczym, ale nie tylko, proszę Państwa, dlatego że Kołobrzeg w Hanzie również realizował swoje interesy zbrojne. I dwie takie rzeczy. Rok 1394 to jest wystawienie dwóch kok, dwóch okrętów, a także 180 żołnierzy na wyprawę przeciwko tak zwanym braciom witalijskim. Kto to byli ci bracia witalijscy? Bracia witalijscy byli żeglarzami, którzy na początku swojego funkcjonowania reprezentowali interesy poszczególnych miast, państw, a także władców. Różne rzeczy załatwiali, jak chociażby handel, przewożenie żywności, kwestie logistyczne, ale bardzo szybko stwierdzili, że po co to robić, skoro można się trudnić piraterią. I stali się piratami, ale piratami, którzy przeszli do legendy.
A to mianowicie dlatego, że zapisali się w historii jako ci, którzy okradają bogatych i rozdają biednych, jak to w historii po prostu bywa, proszę Państwa. <laughs> Tak więc tak to bywa. Początkowo, tak jak wspomniałem, trudnili się flotą kaperską, a potem byli zwalczani i Kołobrzeg także brał w tym udział. A jeżeli idzie, proszę Państwa, o kwestie polityczne, ale militarne, no to przede wszystkim Kołobrzeg wojował. Musiał stabilizować sytuację polityczną ze względu na tak zwane miasta upośledzone. Głównym jego przeciwnikiem było miasto Koszalin, które bardzo szybko starało się potwierdzić pewnego rodzaju swoją hegemonię, a Kołobrzeg się temu przeciwstawiał, dlatego że to w jakiś sposób naruszało jego interesy. I rok 1446, ostry występ Kołobrzegu przeciwko Koszalinowi, który poszerza swoje zdolności eksterytorialne, zakupuje działkę nad jeziorem Jamno w celu budowy portu, a więc jednocześnie handlu na Bałtyku. Kołobrzeg atakuje Koszalin i odbywa się bitwa w tym czasie nad jeziorem Tatowskim, zakończona klęską Kołobrzegu. Notabene złupiono Kołobrzeg i zabrano nam flagę, którą do 1718 roku przechowywano w ratuszu miejskim w Koszalinie. Ona wówczas spłonęła, więc ta flaga się nie zachowała. Ale to taka klęska Kołobrzeżan, która dość mocno się odbiła w historii. Rok 1450, zatarg Kołobrzegu z Trzebiatowem. Kołobrzeżanie się zdenerwowali, podpłynęli na Starą Regę i tam z kamieniami zatopili wraki okrętów po to, żeby zablokować port trzebiatowski. I kolejny przykład, rok 1474. Pokój w Utrechcie. Kończą się wojny Hanzy z Anglią, ale nie kończy tych wojen Kołobrzeg. Kołobrzeg, który miał aspiracje militarne i polityczne. I Kołobrzeg aż do XVI wieku wojuje z różnymi skutkami, co oczywiście z jednej strony dawało łupy wojenne, które tutaj zwożono, a z drugiej strony powodowało również i straty, bo tracono przecież okręty. Rok 1548 to data ważna, dlatego że Kołobrzeżanie składają w Augsburgu hołd cesarzowi Karolowi V. Cesarz potwierdza przywileje Kołobrzegu, pozwala mu bić oczywiście w ten sposób własną monetę, a także używać czerwonego wosku. To potwierdza status Kołobrzegu jako miasta, wolnego miasta hanzeatyckiego. Niebywała sprawa. Ale proszę Państwa, nie trwa to krótko, bo tylko do roku 1587. Rok 1587, a więc końcówka XVI wieku, to jest pewnego rodzaju cezura, która powoduje, że zmienia się sytuacja społeczno-polityczno-gospodarcza w Kołobrzegu. Książę pomorski Jan Fryderyk zmusza Radę Miejską do przyjęcia swojego zwierzchnictwa. Opowiada się za tym szlachta pomorska, a także miasta pomorskie, takie jak Białogard, Trzebiatów, Koszalin. Tak.
To oczywiście miasta upośledzone przez Kołobrzeg. To powoduje, że Kołobrzeg traci status wolnego miasta hanzeatyckiego, staje się miastem zależnym od księcia i to powoduje regres gospodarczy miasta. To jest pewnego rodzaju cezura. Ten regres pogłębia, proszę Państwa, pogłębiają przede wszystkim konflikty o charakterze religijnym, bo nie zapominajmy, że od 1531 roku, a formalnie od 1534 roku mamy tutaj reformację, końcówka XVI wieku i początek XVII wieku to są niesłychane niepokoje, spory, a także wreszcie wojna religijna, wojna trzydziestoletnia, która pustoszy Kołobrzeg. W 1627 roku przybywają tu wojska cesarskie. Od 1631 roku po oblężeniu Kołobrzegu Kołobrzeg staje się szwedzkim. W 1648 roku kończy się wojna trzydziestoletnia, a od 1653 roku mamy czasy brandenbursko-pruskie w Kołobrzegu. Tak więc tak wygląda kwestia tego wszystkiego. A proszę Państwa, rok 1669 to jest koniec Hanzy niemieckiej. Na Sejmie w Lubece dochodzi do rozwiązania Hanzy, choć sama Hanza jako już niezależny związek, może źle się wyraziłem, nie związek, może pewnego rodzaju organizacje kupców dalej funkcjonują, natomiast nie ma to charakteru formalnego, tak jak do tej pory. Przez kilka stuleci pełne, wybitne i ciekawe zapisane w historii. Zresztą my w jakiś sposób też i do tego nawiązujemy. Mówiąc o Hanzie, mamy w pamięci czasy prosperity. Tak, proszę Państwa, wyglądał Kołobrzeg w czasach hanzeatyckich. Pięknych, wspaniałych czasach, które były czasami, w których Kołobrzeg stał się potężnym miastem i budował przede wszystkim czas dobrodziejstwa tutaj nad Parsętą. Tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Zapraszam Państwa na kolejne nasze spotkanie z historią w Radio Kołobrzeg, w telewizji kablowej Kołobrzeg. Przyjemnego popołudnia i wieczoru życzę Państwa. Robert Dzięba, kłaniam się.